Cześć, witam was w kolejnym filmiku. I tak, otworzymy sobie dzisiaj przesyłkę od Szalonego Kolekcjonera. To jest ta przesyłka w zamian za to, co wysłałem mu. Tutaj właśnie dane zamazałem. No to co, zobaczymy, co tam ciekawego w środku wybrał. Jakie karty. Myślę, że nie będę miał problemu jakiegoś większego z otworzeniem. Ojejciu. Przesyłki, mam nadzieję. <clears throat> Od razu dzięki Szalony, że doszła. Zobaczę, co tam ciekawego mi wybrałeś. Te karty. Ojejciu. Jest taka paczka jakby, można powiedzieć. Okay. O, może obejrzysz filmik. Jak chcesz, no to mogę ci jakby napiszę do ciebie, to dam ci link do tego filmu, bo wiem, że ty nie masz za bardzo czasu na szukanie tam filmików. Więc... <clears throat> O, tutaj wszystko. O ja cię. Zobaczcie, co dostaliśmy. Dostaliśmy tak. No zobaczcie. Dostaliśmy szalik Anglii. No jestem naprawdę zadowolony. Szalik Anglii. No, powiem, że się naprawdę z tego powodu cieszę. Fajny szalik. Oprócz tego jeszcze dostaliśmy 4, 5 saszetek. 5 saszetek Match Attax. Czekajcie, nie wiem, czy widzicie. 5 saszetek Match Attax i 3 saszetki T-Mobile. Tak. Tutaj jeszcze coś mamy. Tak, tutaj jeszcze mamy jakieś karty. Wow, wow, wow. No jestem naprawdę ci wdzięczny, Szalony. Fajne karty. Ogólnie fajne rzeczy. Tutaj Jacka Wilshere'a. Kevin Yame. Limitowana edycja Isco. Lukasa. I tutaj tak z update. Bazówki. <clears throat> Lukas Alszarowicz, lista. Naprawdę fajne karty. Naprawdę jestem ci wdzięczny. Szalony za tę przesyłkę. <clears throat> No i kolak na końcu. No to wszystko w tej przesyłce się znajdowało właśnie. No naprawdę jestem zadowolony przede wszystkim z tego szalika Anglii. Fajny, naprawdę taki sportowy szalik. A właśnie <laughs> zima się zbliża. A naprawdę fajny szalik, karty, jeszcze saszetki dostaliśmy tutaj właśnie ile? Razem 8 saszetek, trochę karty update i ten szalik właśnie. No i to tyle w tym filmiku. Jeszcze raz dzięki Szalony za przesyłkę. Jeżeli oglądasz ten filmik, no to naprawdę dziękuję Ci. <clears throat> Oczywiście chyba nie muszę polecać Twojego kanału, bo masz tak dużą oglądalność, że nawet nie trzeba Twojego kanału polecać. Ale no zrobię to, jeżeli jakieś osoby Cię nie oglądają lub są nowymi użytkownikami, to podam Twój link do kanału w opisie. Może jakieś nowe osoby nie znają Cię za bardzo, no i chętnie by oglądały Twoje filmy. W tym filmiku to tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.